Witam, drodzy widzowie. Kończymy dzisiaj naszą rzeźbę. Mam nadzieję, że w końcu ją skończymy. Sami widzicie, że nie jest to takie proste, że zajmuje dużo czasu, dużo pracy. Także zabieramy się do działania. Dzisiaj mniej gadania, więcej roboty. Jak to mówi mój brat, gdy czasem coś robimy razem koło domu. Mniej papą, więcej łapą. Także zapraszam do oglądania. Także co, zbieramy nasze narzędzia z powrotem. Tu już widzę jedno dłuteczko, które żeśmy robili. Nożyk jeden. Zaraz wszystko znajdziemy. Nożyk drugi. A to też się dzisiaj przyda. I teraz tak. Rynieneczka. Kątowniczek. Wyrzynareczka. Większa łupka. Rynieneczka. I wycinaczka. Reszty nam nie potrzeba.
Także jak widzicie, nasza rzeźba nabiera już odpowiednich kształtów. Została nam do zrobienia kosmetyka, czyli te wszystkie takie drobne wykończenia, palce tego roga, tą trąbkę jego. Jak widzimy, rogi już są na hełmie. Dużo pracy jeszcze z twarzą, także już bliżej końca zbliżamy się. Zbliżamy się do końca.
Rzucę Wam widok z góry do tego wykończenia tych poszczególnych elementów. Myślę, że z góry fajniej to widać. Także zapraszam do góry.
Naniosłem kosmetykę na naszą rzeźbę. Teraz musimy potraktować naszą rzeźbę troszeczkę papierem ściernym, żeby wyrównać nierówności. Także dźwięków nie unikniemy warsztatowych.
Teraz będziemy opalać naszą rzeźbę. Także muszę tutaj trochę warsztat posprzątać z tych obierków, z tych trocinek naszego strugów tak zwanych, żeby było bezpiecznie, bo czasami się lubi drzewo nam przypalić, a nie chcemy się podpalić. Także tutaj będziemy sobie zamieciemy i będziemy opalać. Zestaw zmiotkowo sprzątający. Szufelka oczywiście, łopatka jak potrzebna to nie ma, jest. Mamy sprzęt opalający. W międzyczasie przygotowałem sobie jeszcze farbę i pędzelek, gdyż opalając naszą rzeźbę, naszego Welesa, pod wpływem temperatury od razu będę go malował. Farba się lepiej weżre w drewno, wniknie w strukturę drewna. Także zabieramy się za upiększanie.
Tak się prezentuje nasza figurka po opaleniu, pomalowaniu. Teraz papierkiem ściernym troszeczkę ją zetrzemy, żeby odpowiednio wycieniować. Także cieniujemy naszą figureczkę. Jakiś papierek, gdzie ja miałem ten papierek? Wycieniujemy ją troszeczkę, tu co nam się przypaliło. Za dużo. Taki proces wyodrębni nam te pierwsze zarysy już się robią jaśniejsze. Także takie cienie głębsze, jak się farba zostanie w głębi, w szczelinach rzeźby, to myślę, że będzie to ładnie wyglądać. Farba oczywiście dość szybko wyschła, bo nasze drzewo było nagrzane i szybko wciągnęła farbę bejce, bardziej farbę. W sumie co to my tu mamy? Drewno chrom. Zawsze tą farbą robię. Zresztą widzieliście pewnie na moich tam shortach, jakie wrzucałem, to wszystko jest zrobione tą farbką, bo mi się po prostu podoba ten kolor, wykończenie naszej figury, naszej rzeźby.
Wiem, że hałasy, no ale tego nie unikniemy. No. Jak się papier trze, to się drze. Jak sami widzicie, zaczyna to nabierać fajnego wyglądu. Teraz jeszcze będę musiał nagrzać z powrotem naszą figurkę, ponieważ na samo wykończenie chcę olejem lnianym ją potraktować, przemalować. Nabierze blasku, że tak powiem. A żeby mi olej fajnie wciągnął drzewo, to muszę nagrzać to drzewo. No niestety w szopie temperatura, już patrzę na termometr w szopce, temperatura jest no 15 stopni, tak jak mówiłem w poprzednim filmie. Nie jest to odpowiednia temperatura do nakładania oleju, farby, dlatego wcześniej podgrzewam to. No, w zimie no niestety muszę tak robić. Jak widzicie, jeszcze z tyłu nasza szczelina, nasza szpara po wyschnięciu drzewa nawet się ładnie zamaskowała. Także taka to praca miotełeczką. Także nagrzałem naszą figurkę wcześniej moją opalarką. Mam przygotowany olej lniany i nakładamy. Grubo nakładamy. Niech wciąga. Niech wciąga.
Pomału, drodzy widzowie, będę się z wami żegnał. Zostawcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał. Zależy mi na tym, bo chcę, żeby mi się kanał troszeczkę rozwinął. Szopkowe inspiracje. Oglądajcie moje filmy. Czekam na wasze pomysły w komentarzach, co jeszcze będziemy robić, co możemy zrobić. Myślę, że większość projektów, którą będziecie chcieli, to zrealizujemy. Także pozdrawiam serdecznie. Uważam, że nasza rzeźba Bóg Weles słowiańskiej mitologii jest skończony. On sobie teraz wyschnie. Także trzymajcie się ciepło. Cześć.